Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Worior. Oto kolejny odcinek serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic 5. Jak widzicie, jestem trochę w innym miejscu, bo przeszedłem część tej misji jeszcze raz i znajduję się chyba w tym samym momencie czasowym, jak skończyłem tamten odcinek. Jak widzicie, w pewnym sensie objąłem kontrolę nad południowym krańcem mapy. Oprócz tego zmieniłem trochę swoją strategię, jeżeli chodzi o rozbudowę miast. Na przykład tutaj rozbudowałem tylko dwa typy jednostek, czyli impy i te demony, a tutaj jeszcze dobudowałem sobie Radę Miasta, by dostać więcej kasy, ale tutaj już raczej rozbudowywał niczego nie będę. Tutaj jednak sobie już rozbudowałem kawałek, bo dopiero co prawie że zdobyłem to miasto. Oprócz tego mam dosyć sporą armię, bo trochę bardziej uważałem na to, co robię i traciłem armię po prostu. Ja próbowałem tracić jak najmniej armii i mam nadzieję, że przynajmniej taka ilość wystarczy na jakiś czas. Oprócz tego tam sobie rozbudowałem parę rzeczy. Teraz mogę sobie rozbudować tą armię Fu, arenę tancerzy wojny chyba, tak się to nazywało, nie jestem pewien. I mogę sobie tego ludka ulepszyć. I niestety na razie go nie wezmę, bo moja armia jest dostatecznie silna i dodatkowej jednostki na razie nie potrzebuję. A na razie będę sobie tutaj chodził i zdobywał różne kopalnie. Bo po lewej stronie znajdują się kopalnie kryształu, rtęci i chyba jedna opuszczona, jak pamiętam. Ale czy będę je podbijał? Nie jestem pewien, czy by te surowce mi się przydały. I przynajmniej mogę zagrać tą całą rusałką, która umie ten cały rój os. Chociaż z taką ilością to niewiele ona zrobi. Spróbuję jakoś bardziej walczyć, myśląc po prostu. Bo zwykle bezsensownie traciłem armię. Teraz mam nadzieję, że tak się zbyt szybko nie stanie.
I od razu w tej misji i ogólnie przydaje się ten cały lodowy promień, bo on nie wiem, czy zawsze, czy ma po prostu dużą szansę, że właśnie zamrozi przeciwnika. I oprócz tego jeszcze mi się tu taki gremlina po prostu sobie znalazłem. Gremliny to jednostka strzelająca w Akademii. Nie jest zbyt potężna oczywiście w takiej ilości. A mi tutaj kapłani rozwalają. Kurczę. Czy nawet sukbbus nie daje rady. I przynajmniej mam nadzieję, że nie będzie aż tak ciężko teraz. I teraz przynajmniej będę wiedział, co ja robię, a nie tak hulaj dusza, grzechu nie ma. O Boże, genialne to było. No, 3 razy minusowe morale, no co to miało być? Bo zwykle jeżeli są jednostki nie z frakcji, z której pochodzi bohater, to jest duża szansa, że po prostu stracą morale. I rozbudowujemy dalej. Tak naprawdę musimy zdobyć jeszcze 2 miasta, jak pamiętam, bo w tej misji głównie musimy zdobywać miasta na początek, żeby potem dojść do tego całego Gilraena. Nowy czar? Tak, 5 gniewu. Nie przyda mi się. Teraz sobie mogę iść praktycznie wszędzie. Oczywiście muszę się wystrzegać jednostek strzelających. Jak tak, to spoko, może mogę każdego atakować. Ten sukbbus po prostu jest najlepszy u mnie w drużynie. Ogólnie te jednorożce, jak pamiętam, albo ich mocniejsza forma, umieją chyba oślepiać albo... Nie, nie pamiętam, ale chyba oślepiać. Zaraz to sprawdzę. Nie, nie umieją, no niestety. Przynajmniej ich druga forma. Pamiętam, że w Heroesach trójce jednorożce umiały oślepiać. Oślepienie to jest taki status, gdzie jednostka praktycznie nie może się ruszać. Dopiero po jakimś czasie odzyska wzrok i może się ruszyć. Trochę to głupie, ale nie będę się kłócił z logiką gry.
Teraz chyba kieruję się w stronę tych całych druidów, albo jednego z zamków, naprawdę nie pamiętam. I nie wiem, czy tak sobie chodzić, gdzie chcę. Tu jest strasznie dużo rusałek, a rusałki umieją atakować z daleka tym swoim czarem. Co z tego, że dwa razy. Ale przy takiej ilości mogą naprawdę dużo, dużo zrobić. Ratusz. I będzie populacja. Teraz ogólnie biorę populację z tego i z tego zamku, ale z Inferno to... Tak, nieważne. Zaraz i dorwę. Tych całych druidów, kurde. No super, jeszcze tutaj jakiś myśliwy mi wyskoczył. Do zamku, po populację. Szkoda, że po prostu, że jest ich mało. Ale kiedy wybuduję cytadelę, będzie o wiele więcej przybywało. I prócz tego trochę mi się zmieniły talenty, bo ta cała wiedźma, co zwykle chyba dała mi chyba oświecenie, jak pamiętam, ale nie jestem pewien, teraz da mi totalnie niepotrzebną magię mroku. No cóż, lepszy rys niż nic. W sumie nie wiem, czy wymienić chłopów. Chłopów ogólnie tam gdzieś znalazłem ich miejsce, gdzie się ich rekrutuje i tak jest właśnie teraz. O, i teraz będę mógł sobie druidów rekrutować. Druidzi są bardzo dobrzy. Tylko za kogo? A za Gremlinów. Czemu nie? I w sumie z taką armią mogę iść już dalej na północ. No czemu nie? A czemu nie? To nara. Tych kopalni po prostu nie będę na razie brał. Po prostu chcę... O, żeż... Feniks. To jest jedna z tych jednostek, którą w ogóle nie możemy nigdzie zdobyć praktycznie. Więc ja chyba tutaj na razie nie idę. O, tutaj jest jakoś dużo stafu. To tu jest 100 zabójców. Nie warto, nie warto, nie warto. 3 razy nie warto. Dziękujemy.
Gdzie są ci magowie? Tu są. Szkoda, że ich po prostu jest zbyt dużo. Ale przynajmniej spróbuję jakoś bardziej moją armię zorganizować, by więcej ciosów mogła przyjąć. Znaczy, nie. Fu, co ja mówię? Żeby przyjęła jak najmniej ciosów, by po prostu nie stało w jednej linii. To jest naprawdę wkurzające. Dobrze. Trochę będzie to ciężko. W sumie tak mogę zrobić. Proszę bardzo. Akurat jako tu jest jeden. A wiesz, a zaspamuję bramą, czemu nie? Ostatnimi czasy polubiłem bramę. Spam bramą, żeby mnie z daleka nie atakował. Taka epicka kamera. Aha. Dobra. A teraz pokażę, co może zrobić druid. Druid oprócz tego, że może wzmocnić jakąś jednostkę, by przyjęła więcej obrażeń, to może zaatakować błyskawicą, która jest dosyć potężna w jego wykonaniu. A porównajmy z lodowym promieniem na poziomie eksperckiej magii zniszczenia. Bo tak, zabyłem właśnie tą umiejętność tak dawno. Tam się bronimy dalej. I chyba on praktycznie nic mi nie zrobi, jeżeli się pośpieszę. Nie, teraz się odrodzi ten piesek. A patrzcie, skubany, jeszcze coś rzuci mi. A, wiedziałem. On też umie tą całą... Ten całą pięść... Nie. To ten czar pięści gniewu, dobra. A oprócz tego ma taki fajny atak wręcz. Chciałem dobrze, wyszło tak sobie. Przynajmniej mi nie zabrał kilku za jednym zamachem. Tylko impów. A impy są niepotrzebne tak bardzo. Zbieramy łupy. Się potem wymieni na kasę czy na inne surowce. Bo kryształ tutaj naprawdę mi nie jest potrzebny.
Ja pamiętam chyba w lewym... U, to jest ten fort na wzgórzu. Po lewej stronie, znaczy jest jeden zamek z tych elfów, ale nie wiem, czy chcę tam iść na razie, bo tam stoi ten cały żywiołak ziemi, który mnie tak potraktował pod koniec ostatniego odcinka, że nie chcę z nim drugi raz negocjować przejście. Ogólnie jeżeli chodzi o zasoby, to mam dosyć dobre zaopatrzenie i starczy mi na długo. To jest ten Rycerz Śmierci, też jedna z jednostek, którą nie możemy zdobyć, prócz przyłączenia się właśnie jej do nas. Raz mi się chyba tak udało, że ten Rycerz Śmierci się do mnie przyłączył, ale chyba tak było raz. I raczej prędzej, prędzej to się nie powtórzy, więc wolę nie próbować. I tu jest szmaragdowy smok, czyli najlepszy stwór z tego zamku Sylann. I bliżej z nim się spotkać nie chcę, więc jak najszybciej się stąd usunę. Mnie to nie obchodzi, że omijam pełno różnych fajnych zasobów i innych fantów, ale po prostu mi się nie chce. No ze mnie kpicie 300... Boże. Czy chcemy się atakować ich? Nie. Noż kurczę. Będę musiał te żywiołaki niszczyć? No come on. Mam wybór. Albo przejść przez Feniksa, albo przejść przez te żywiołaki ziemi. Co jest lepsze? Wiem, najlepsze jest wycofanie się do zamku. Na jakiś czas przynajmniej. W sumie mógłbym też się cofnąć do tego zamku Inferno, by wziąć jeszcze dodatkowe demony czy tam impy. Du, du, du. O, Kapitol. No i się szybko to miasto rozbudowało, nie ma co. Jak jeszcze będę mógł smoki rekrutować, to dopiero będzie potęga. Ale chyba na nie jeszcze pieniędzy nie mam.
A poczekam sobie na inną populację. Nieważne, że ci druidzi znowu mi pokrzyżują plany i znów będzie tak, że przeciwnik będzie miał więcej armii. Ale też będę miał więcej armii, bo wybudowałem zamek i będę mógł rekrutować o 50% więcej jednostek. W sumie już chyba Cytadela dawała mi 50% więcej. To teraz zobaczymy. A więc dostaję ich razem... Bez przesady. Ale zawsze coś. W sumie ulepszę tych druidów, żeby byli po prostu. Druga forma to są wielcy druidzi. Z wielkimi druidami też będziemy musieli walczyć. To właśnie ci druidzi, którzy nam przeszkadzają. Ewoluujemy. Przekładamy. I tego łucznika. Kto ma więcej? W sumie usunę je za impy. Bo impy są już mi niepotrzebne, prawie że. I co by tu ulepszyć w sumie? Nic. Mogę sobie jednorożce kupić. My Little Pony normalnie. Ale na razie i tak nie wezmę. Dopóki mam taką ogarniającą armię, to wolę po prostu ją mieć taką, jak jest teraz. A więc... Jak tam żywiołaki ziemi? Dalej jesteście tacy... Jacy? <laughs> Jezu. Nie ogarniam dzisiaj. Tacy twardzi? Teraz z wielkimi druidami was rozwalę. No i tak trochę nie fair ze strony gry, że musimy z takimi potężnymi jednostkami walczyć. Mnie to nie obchodzi, co jest poziom normalny. Naprawdę. Tajemny staw. Jak pamiętam, tajemny staw daje nam losowy surowiec cotygodniowo albo codziennie. Nie jestem pewien. Let's go! O, następny poziom ekspercki atak. W sumie ja nie mam już co rozwijać. Zaczynamy. Pełno ich tutaj, jak zwykle. I są odporni na magię przywołania. To się nie dziwię. Co on umie?
Aha, to jest ten. Myślałem, że to jest ten tancerz wojny, czy co to jest. Dobra. Co ty możesz umieć? Możesz mu zrobić nic, ale możesz wzmocnić tego. Wielki druid też może przełożyć swoje punkty many na bohatera. A ja nic nie mogę z tym zrobić. Tylko w niego strzelać z daleka i licząc, że szybko do mnie nie dobiegnie. To jest takie wytrzymałe paskudztwo, że ja nie mogę. O tak. Zbufuję sobie tego rogatego demona. Teraz nie wiem, co zrobić. W sumie ty też pójdziesz. Kocham nanosić bufy. To jest naprawdę epicka bitwa. Normalnie bardziej epickiej nie było. Nie warto. Co ja mogę mu zrobić? Mogę mu pięścią walnąć. Nie, wolę go osłabić. Dobra, spróbujmy. I tak 20 zabiera. Fuck. Dobra, czemu nie? Przynajmniej, no nie jest strasznie wolny. Więc mogę w niego uderzać ile wlezie. Nie warto. Naprawdę. Już z tymi rusałkami atakuję, czemu nie? Zawsze te 2 HP mniej. W sumie spróbuję jeszcze go zamrozić, może się uda. Udało się, dobra. Zawsze o kilka tur będzie atakował wolniej. No, rogaty nadzorca dzisiaj w tej walce ucierpi porządnie. A rusałka troluje.
On ma naprawdę... Ile on ma obrony? 11. Kurczę. Porządny, nie ma co. Ale coraz więcej życia mu zabieram. I tracę morale przy tym. Genialnie. O nie, teraz mnie zaatakuje. Niech zgadnę. Zaatakuje sukbbusa 100%. Rusałkę. Sam się o to prosiłeś. Okej. Dam na Skubbusie boską siłę, czemu nie? Mógłbym dać jeszcze boską siłę na tym wielkim druidzie. Ale sukbbus mi zdecydowanie wystarczy. Ile tych życia masz jeszcze? Ja tam nie widzę. O, chyba już jest kilkadziesiąt życia, bo mi tutaj HP rogatego nadzorcy zasłania. A, dobra, jesz. No nie tak źle. Czy można go jeszcze osłabić? Nie, kto atakuje teraz? Druid. Dajesz. Nie ma tak walka, która trwa z 10 minut już. Poink. O, już jest 9. No, już jest blisko. Jeszcze jeden HP. Yes! Finally. Jakie straty? Mogło być gorzej. Naprawdę, mogło być gorzej. A tutaj nagle po prostu bonusowy obszar. Aż to było... Ej, gdzie ty idziesz? To rusałka nic ci nie zrobi. No i to się stało. Nie mam... Czego? Kryształu. Nie, tam nieważne.